Kacper po luźnym poniedziałku, który był takim dniem na regenerację i złapanie nowej energii. Wtorek to już praca na maksa.
No zgadza się, dzisiaj dwa treningi, e, ciężkie treningi, pogoda nie sprzyja, ale jeśli wykonaliśmy taką pracę jak dzisiaj w takiej pogodzie, to znaczy, że jest, przygotowuje, te przygotowania idą w dobrym kierunku i my będziemy też lepiej przygotowani na nowy sezon.
Zdecydowanie tak. Te dzisiejsze treningi widać było bardzo dużo pojedynków takich jeden na jeden, co na pewno, można powiedzieć, dodatkowo wpływa jeszcze na to zmęczenie, tak? Bo dużo ścigania.
No zgadza się, no to dzisiejsze dwa treningi to takie bardziej o charakterze mocowym, więc dużo tych pojedynków jeden na jeden, dużo pracy intensywnej, więc no czuć to w nogach zdecydowanie.
Jak jest na obozie?
Dopiero go zaczęliśmy. Na trzeci dzień jesteśmy. Zapowiada się fajnie. Spytasz mnie potem.
Spytam cię potem jeszcze.
Jak generalnie, bo pomału chyba będziemy mogli się zbliżać do podsumowania tak naprawdę okresu przygotowawczego, no bo liga, można powiedzieć, tuż, tuż. Jak ten dotychczasowy czas, ta praca wykonana przez was wszystkich wygląda w twojej, w twoich oczach, w twojej opinii?
No myślę, że jest to krótszy, ale zdecydowanie intensywniejszy ten okres niż ten zimowy. No już trener nas zdecydowanie bardziej zna. Ten skład też się dużo nie zmienił, więc te personalia też wiemy, na co kto sobie może pozwolić i te obciążenia są dobierane tak, żebyśmy dobrze popracowali, żeby było czuć zmęczenie, ale żebyśmy w ten nowy sezon weszli dobrze przygotowani motorycznie.
Tak, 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 teraz! Kończ, kończ szybciej!
Tak, dalej, dalej, o to chodzi!
trzy na trzy.
trzy na trzy, dziękuję bardzo.
Co chcesz powiedzieć, Beniu?
Pozdrawiam rodziców i mam dzisiaj urodziny dziewiętnaste, więc życzę im wszystkiego najlepszego w komentarzach. Kocham was.
Musi wygrać chociaż jeden pojedynek?
Tak. Pierwszy.
Tak?
Dobre rozpoczęcie.
Ale byłeś szybki czy dobry, dobry w odbiorze?
No, bo ja mówię, że
Na biało.
Byłeś szybki czy dobry w odbiorze?
Ani to, ani to, tak wiesz, tak.
Ale w tym, w tym pierwszy co wygrałeś, tam co wygrałeś.
Trzymaj teraz, trzymaj! Czas! Trzymaj teraz! Trzecia piłka!
Przed nami jeszcze dwa dni pracy na obozie plus trzeci mecz, dwa mecze sparingowe, czyli te dwa dni, a jak obóz, no to jeszcze trzeba na pewno będzie troszkę dać, jak to się czasem mówi, z wątroby.
No zgadza się, no ale to po to tutaj przyjechaliśmy, żeby popracować, a, a nie odpoczywać. No i te dwa piątkowe mecze będą zwieńczeniem tego całego okresu przygotowawczego i tego obozu.
I tego się trzymamy. Dzięki za rozmowę i, i wracamy do pracy tak naprawdę.
Tak jest.
Rodzie, jak jest na obozie?
Oczywiście. Znaczy nie mogę tak mówić, nie? To, bo to będzie w internecie, tak? Jest petarda. Nie? Słoneczko. Wiaterek.
Będzie mówił, jak jest na obozie.
Świetnie jest. Lampa jak nie, powiem co. Ale sobie trenujemy, nie? Z Racinką.
O, ja tutaj muszę dłużej przytrzymać.
O.
Fajnie, ale ciężko. Z jednej strony fajnie, z drugiej ciężko. Więc nie mogę się zdecydować. Taki jakby związek, relacja osiemdziesiąt dwadzieścia. Tak bym to nazwał, bo jest fajnie przez osiemdziesiąt procent czasu, ale dwadzieścia procent jest ciężko i, i wtedy jest niefajnie. Wracasz do pokoju i cię wszystko boli. Plus taki, <coughs> plus taki, że mamy basen.
Proszę się nie puszczać.
Ja nie mogę równowagi złapać.
To na Skorpionie się zapytam, co ty na to.
Zapytaj mnie później, jak będziemy coś.
Jak kajaczki wczoraj?
Zakwasy.
Na rękach?
Na rękach.
Na szczęście nie biegacie na rękach.
Na szczęście nie. Ale dobrze. Udało się chyba.
Chcę pozdrowić całą swoją rodzinkę, wszystkich tych, którzy pamiętali o moich rodzinach, moich rodziców, mojej siostry, moich najlepszych znajomych.
Dobra.
O, trzymajcie się cieplutko dzisiejszy dzień.
Nie, to jest maszyna.
Co mnie nagrywasz?
Jak obóz?
Bardzo fajnie. Jak grałem w Counter Strike'a, to zawsze grałem do piętnastu, bo po piętnastu z terrorystów musiałem być antyterrorystą.
Czego byś się chciał dowiedzieć?
Jak żyć?
<laughs> Nie wiem, jestem młody, na razie sam się uczę żyć. Liczę, że piłka mi trochę pomoże. Obóz? No spoko, warunki świetne. Możemy sobie potrenować, przygotować się. Także fajnie, wszystko fajnie.
Muy bien, muy bien. Algo, algo cansado. Pero estoy bien.
¿Podemos comer algo?
Claro, cuando quiera comemos algo. Rosu.
Rosu?
Sí, claro. Me gusta rosu.
What else? Rosu, what else?
Rosu. Con arroz, pollo, carne. Ay.
Me manta loco. Me manta loco.
Loco tan negro ese. Ay. Ay, Dios mío. Muy, mucho sol hace.
Pero todos bien.
Goronzo.
Goronzo.
Tak.
W porządku.
Co w porządku?
Obóz. Na razie, na razie jest okej. Wiesz? Nie mogę, nie mogę mówić głośno, bo trener patrzy.
Powiedz szczerze, Pasiu.
Ale kajaki nam poszły super.
Powiedz, że w pierwszej trójce były.
Pierwsza trójka, nawet pierwsza dwójka. A byliśmy pierwszy raz z moim partnerem z kajaka, Kondim. Także myślę, że zaliczone dzisiaj boisko.
Powiedz, jak nam nie pomogłeś, hej.
Boisko dwa razy.
Powiedz, jak nam nie pomogłeś.
No, no co tu dużo mówić. no.
Mów prawdę.
Dobrze jest. Kurwa, czuję jak skorpion.
Jak skorpion się czujesz?
Tak. Scorpion team.
Hello, Scorpion number two. How you doing?
Hello. All good. Nice weather. Easy warm up.
It's hard or it's soft?
Warm up is easy.
If you compare to other camps in your life.
Similar. <laughs> It's easy for you. <laughs> It's easy for me. I'm like in holidays. <laughs>
Co chcesz powiedzieć kibicom?
Żeby kupowali karnety i zapraszam na Hetmańską, no nie? Oglądać dobry futbol. Z naszej strony oczywiście. Pracujemy ciężko. Bawimy się chlebkiem i przygotowujemy się do nowego sezonu.
Dobre jedzonko?
Mega dobre jedzonko. I fajny ośrodek bardzo.
Z kim jesteś w domku?
W domku jestem z Barzykiem, z Koczim, z Sontim, z Lenim i z Koczorem.
Czyli, że wygląda, jakby był szybki, ale nie jest, tak?
Tak, dokładnie.
Jak się masz?
Dobrze. Trochę ciepło. Ale można trenować.
No lepsze ciepło niż zimno chyba, co?
Do treningu różnie. Ale tak to dobrze, że jest ciepło.
No. Idźmy w plus trzydzieści, minus trzydzieści, co wybierasz?
To plus.
Jak ogólnie obóz?
Ciężko. Ale o to chodzi.
O to chodzi, nie?